Uczniowie trzeciej C Szkoły Podstawowej numer dziesięć znaleźli się w gronie laureatów ogólnopolskiego konkursu Planeta Energii. Wykazali się pomysłowością i kreatywnością, przygotowując między innymi prezentacje, które popularyzują wiedzę na temat energii.
Robiliśmy makietę z surowców wtórnych. Te, również robiliśmy taniec elektryczny.
Fajne były widoki, bo jak zgaszaliśmy światło, to latarkami świeciliśmy do góry i fajne były efekty.
Nauczyliśmy się, że przez drewno mało elektronów przepływa i najwięcej przepływa przez metal i wtedy jak, wtedy jak jest magnes, to się tak w rządku ustawiają i wtedy prąd leci.
Materiały edukacyjne dla toruńskich zwycięzców to nie jedyna nagroda. Były dyplomy i gratulacje dla nich i nauczycielki Anny Wasiłek, która umiała wykorzystać potencjał swoich uczniów.
Myślę, że rosną nam super mieszkańcy Torunia, którzy będą wpływać właśnie na oszczędzanie energii.
Celem konkursu jest propagowanie wiedzy na temat energii elektrycznej i promowanie prawidłowych postaw, czyli bezpiecznego i ekologicznego jej wykorzystywania.
Nam zależy na tym, żeby to nie były nudne lekcje w szkole energii elektrycznej, tylko żeby to była dla dzieci przygoda, żeby nauczyciel przeprowadził jak najwięcej niestandardowych działań.
Przyjazd mobilnego centrum do Torunia to główna nagroda w konkursie Planeta Energii. Dzięki uczniom trzeciej C dzieci i dorośli mogą uczestniczyć w pokazach i eksperymentach. To tu w interaktywnym miasteczku dowiadują się między innymi, jak powstaje energia i dlaczego warto ją oszczędzać.
To jest urządzenie, które w dużej części jest skonstruowane tak jak elektrownia wodna. Różnica tylko polega na tym, że tam turbinę rozkręca woda, tutaj turbinę rozkręca siła wiatru.
To już czwarta edycja konkursu Planeta Energii. W tym roku uczestniczyło w akcji blisko sześć tysięcy uczniów z całego kraju.